Cześć wszystkim. Na początku zacznę od woliery. Położyłem daszek, położyłem trochę tutaj tych belek. Tutaj jeszcze będę musiał chyba pianką yy, zakleić. Nie wiem, co drugi falę przykręcałem, może tam nic nie wejdzie. Sorry, trochę jestem chory. Jeszcze coś mi się z oczami zrobiło, jakieś podrażnione. No tutaj piaseczek w dwóch tych wysypałem, tuż o kury połaziły. Tu piaseczek i tam piaseczek. Tam zbrakło mi pięćset kilo, ojciec przywiózł, mówi, a no co ci tyle piasku? A poszło raz, dwa. Mm, piasek rzeczny wziąłem z takimi drobnymi, drobnymi kamyczkami. Sorry, że tak nic nie nagrywałem przez tą majówkę, mówiłem, że będę o taki piaseczek. Właśnie te kamyczki specjalnie, żeby sobie, sobie tam jadły. Trochę musiałem przeróbek porobić, bo tutaj nie wymyśliłem, wymyśliłem jedną długą, a teraz na przedziale musiałem to przeciąć. No i tak to wyszło. No i teraz mało zawiasów miałem, miałem dokupić i tak zeszło oczywiście. Zaraz pójdziemy do tych gołąbków. Pokażę wam co to i jak tam. No ten największy tutaj też jeszcze ze trzysta kilo tego piasku będzie potrzebować. No tak, to co jednak, kurde, wiecie, samo docinanie tego, nie? To też dużo mi zajęło. Ogólnie jakbym miał jeden cały pełny dzień, to myślę, że tą wolierkę bym szybciej zrobił, a jak nie byłem z córką, to tylko po robocie, teraz więcej trochę do roboty muszę chodzić i tak to słabo wygląda. No jeszcze chciałem to trochę pomalować przed założeniem siatki, bo potem będzie ciężko to pomalować. Oczywiście na tych kołeczkach pójdą deski, żeby gołębie sobie siedziały. A jeszcze przez środek na tych łączeniach nie wiem, czy będą daszki, czy co będzie jednak. Coś tam będzie, ale na pewno tutaj pójdą deski, żeby sobie gołębie chodziły po tych deskach. Dobra, wchodzimy do gołąbków. Oj, na samym rzut się prezentuje piękny młody lęciaczek. No jest spoko. Nie mam co narzekać. Ale jak e, ogólnie, ogólnie no trochę mam co narzekać, bo e, No akurat nie nalałem te może, ale ogólnie spodziewałem się lepszych ptaków. Czekajcie, budzik dzwoni, że szósta już. No przyjechałem rano, bo dzisiaj do roboty niedziela, ale u mnie akurat jest pracująca. Tu jest tylko trzy maluchy, bo reszta jest podrzucone było. Tu jest raz, tam jest dwa i tu jest trzy. Trzy maluchy, no i dwa mają się wykluć, a dwa czyste jajka. Reszta coś to ociążale robi. Nie za bardzo się goni na te jajka i się śpieszy też, żeby mieć te jajka. Więc ogólnie z pierwszych lęgów, gdzie powinny być najlepsze, to jednak nie były takie najlepsze. Jest dużo mankamentów u młodych gołębi. No ale wyszło jak wyszło. Więc nie ma co narzekać. No młode pozrzucałem już z tydzień czasu, pozrzucałem je z ziemi, bo żeby one się trochę ogarnęły i zaczęły same jeść, a ojce niosły się na następne jajca, nie? Bo już by się coś przydało następnego. Idziemy tutaj do następnych. Kurczę. Idziemy tutaj do następnych. No, niestety ten młody, co go karmiłem, to nie przeżył przez moją własną głupotę. No ale nic, trudno się mówi. Żyje się dalej. No już był dosyć spory, bo półtora tygodnia go karmiłem i myślałem, że już będzie git. Ale jednak nie było git. I gołąbek, gołąbek mi zdechł. No jest tu trochę młodych staropolskich, bo tu jest jeden. Ten i ten to są bracia. Rodzeństwo znaczy się. Ten siwy i ten jest też rodzeństwo. No i ten płowy najlepszy, nie? Największy, najbardziej taki mięsisty wyszedł. A tamte takie, no zobaczymy co z nich będzie. Ale na razie takiego szału jeszcze nie robią. Moim zdaniem. Tam samica się przykuliła chyba na jajka w prawym dolnym rogu. No co, tu jest za dużo młodych nie mam. Ogólnie mam problem o z tą parą żółtych. Ani razu jeszcze się nie naniosła. Samiec jakoś nie za bardzo ją goni na jajka. Nie wiem, czy nie zrobić separacji. No przepraszam, że to nie posprzątane, ale nie ma kiedy i na pewno szybko nie będzie tu sprzątane.
Yy, ogólnie z cel tylko bym posprzątał, a tak reszta to nie wiem, kiedy będzie sprzątane. Nawet nie są zbytnio głodne gołębie, bo widzicie, że nie, nie siedzą przy karmnikach. No ale co im, to, o, tu jest ojciec i po lewej młody jego. Bo ten już nie. I tutaj jest jeszcze jeden. Ale ten, ten właśnie chyba krwisty. O, widzicie, on nie będzie miał białych lot, nie? Tamten będzie miał białe lotka. Ten nie będzie miał białych lotek. No i ten płowy nie ma białych lotek. Tu też tak mnie to trochę boli, że nie ma białych lotek. Ten ma. A ja takich grochowych nie lubię. Więc dla mnie to tak samo tak siwy, nie? No ja takich nie lubię gołębi. Ale ogólnie tutaj będzie dobra rewolucja w tym tym, bo zostanie to, co będzie mi się podobało. Ta samica znowu zniosła jajka, znowu rozdusiła. E, tam jest młodziak. Te mają znowu jajka. O, drugiego zniosły. Powiem wam, że te karteczki są mega. Oj. Mega są, bo nie muszę biegać w zeszyt ani nic, tylko na karteczce se patrzę. Jak wchodzę tutaj, to już popatrzę na karteczce. E, przy karteczkach stawiam e, fajki najczęściej, że założone czy nie założone. Chociaż po siódmym dniu ja wywalam jajka, nie? Oj, przepraszam, jak to rano jest. O, tu jest młodziak staropolski, pokażę. Pierwszy ich w tym roku. Takim to jakoś słabo idzie w tym roku. O, gryzie matka. No i tam są dwa te płowe już. No i tutaj u pawiczków wejdziemy. O, tak jak widzicie, już jeden młody lustrzak i chodzi, ale, ale ma ciemny ogon, czego ja nie preferuję. A tak to jest, jak się pozmieniało matki. I teraz znowu będziemy się bujać, bo tamten na przykład wyszedł. O, widzicie, podbitkę ma jasną. Pod, po tej najlepszej parze. Podbitkę ma jasną, a jak się nazywa, a ogon ma cały czarny, nie? <clears throat> Czyli może i na czarnym ogonie go naparował. Nie wiem, jak było dokładnie. Ale tak wyszło. No ogólnie żółta ta samiczka dalej się nie zniosła. Nie wiem, czy się w ogóle zniesie. Więc lipa. Yy, Te mają drugi raz jajka czyste. Pierwszy raz mieli założone, drugi potem czyste, trzecie czyste. Nie wiem, co tam się dzieje, że mają czyste. No i tak to kurczę. No, trzeba było im jeszcze gryciku dodać. I tak to ten młody wygląda. Tutaj, o kurde, jak przez te szpary daje to słońce. Tutaj parka, mm, no już trzeci raz będzie na jajkach. Jeden młody jest tam u pocztowych, a to już w kolejnym filmie wam pokażę. Jeden młody jest u pocztowych i drugie jajka były czyste, bo podłożyłem też pod pocztowe. Nie, one same siedziały i wyrzuciłem. Przepraszam. Przepraszam, wyrzuciłem. Troszkę się nie wyspałem dzisiaj, bo córa mi choruje i trzeba wstawać troszkę więcej do niej. I tak, tutaj ogólnie, ogólnie którymś parom, na pewno tamtej parze zabrałem młode i którymś jeszcze i rodzicom tego młodego też zabrałem młode, czyli tej parze też zabrałem młode i podłożyłem pod pocztowe. No. Kolega wszedł nie w tą celę, co trzeba. To gołąbki już od tego młodziaka już zniosły następne jaja. I czekamy, no czekamy najbardziej na tą parę czekam, no ale jak będzie, tak będzie. A, czekajcie. Właśnie, ta para tutaj ma też młodziaka. No to jest pierwszy młodziak po tej parze w tym roku. Yy, sami chowają, nie miałem pod co podłożyć i tak sobie, ale radzę sobie, radzę sobie. Wczoraj go obrączkowałem, ledwo co, bo teraz majówka, majówka, ja nie miałem trochę czasu zbytnio na te gołąbki, bo tu praca, tu coś tam, tu właśnie córa zachorowała i taka to lipa wyszła. Kurczę, ale powiem wam, że przez te szpary się coraz większe robią, te deski wysychają i coraz mniej mi się to podoba. Coraz mniej mi się to podoba. Coś będę musiał z tym jeszcze zrobić pewnie. Ale jeszcze nie wiem co. No tak to. No te młode jakoś tak się nie za bardzo tutaj pchają do żarcia. A to już ich strata, nie nasza.
No, nie mamy skrupułów. Trzeba po prostu pierwszy, no czyste jajka, osiem dni wywalamy, następne jajka. Sorry memory, ale do lipca trochę młodych bym chciał mieć. A wyjdzie jak wyjdzie, o. Tutaj sobie chodzą. A tam młodziaczki. No. Takie to moje te lęciaczki. Najgorzej, że po tym samcu znowu też czyste jajka po żółtym nalęcie. To tamtego, z tamtego roku mój samiec. U mnie wychowany. O ten, co tutaj grycha. I są czyste jajka. I chyba będzie wycięty ogon. To zobaczymy, czy pomoże, czy nie pomoże. Jak nie umie nagrywać, no to może i pomoże. O tu ojciec łazi akurat. I matka po lewej. O i ich młody w środku z tego roku. Tylko tak mnie wkurzają w tym roku te pawiki. Tak nakładają lota na ogony po prostu i robią sobie rurki z ogonów. To po prostu jest jakaś turbo tragedia z tym w tym roku. To jest takie irytujące strasznie. Przynajmniej dla mnie. To jest bardzo irytujące. No nie wiem, czego tak się dzieje. Dobra, muszę kończyć, bo już jest piętnaście, dziesięć po. A ja jeszcze do pracy, nie? A jeszcze u pocztowych nie byłem. Tylko od razu wam nagrywam filmik. Dobra, to dzięki śliczne i przepraszam za taką długą nieobecność. Postaram się w tym tygodniu jeszcze coś nagrać. Ogólnie mam zamiar już pocztowe wypuścić. I zobaczymy, czy polecą, czy zostaną. No to już w następnym filmiczku. Ten młody mi się bardzo podoba. Jest drugi taki sam tam u tych pawiaków. To był podłożony pod szaryki. Dobra, to dzięki, na razie, miłej niedzieli i końca weekendu majowego. Hej.